Gięcie ma na celu nadanie materiałom metalowym określonych technologią kształtów. Ręczne gięcie płaskowników wykonujemy na stanowisku ślusarskim przy użyciu przyrządów pomocniczych. Prosty skobel z płaskownika. Jego wykonanie przedstawiają kolejne ujęcia filmu. Płaskownik zamocowujemy w imadle ze szczękami zabezpieczonymi nakładkami kątowymi, a następnie ustalamy bazę wymiarową. Gięcie wykonujemy przy użyciu młotka. Przyrządem ułatwiającym prawidłowe wykonanie skobla jest wymiarowa wkładka metalowa. Do sprawdzania prawidłowości wygięcia używamy kątownika. Przy gięciu podstawy skobla posługujemy się wymiarową wkładką metalową i nakładkami kątowymi. Ostatnią czynnością jest kontrola wykonania. Gięcie płaskownika w kształcie Z jest zbliżone do przebiegu operacji demonstrowanych przy gięciu skobla. Gięcie półkola z płaskownika można wykonać w imadle metodą kolejnych i swobodnych uderzeń młotkiem. Miejsca uderzeń młotka wskazują strzałki.
Ostateczne kształtowanie przeprowadzamy na kowadełku imadła. Przy gięciu płaskownika w kształcie okręgu korzystamy z metalowej wkładki. Pionowe ustawienie materiału gwarantuje prawidłowość wykonania. Rękawica ochronna zabezpiecza dłoń trzymającą płaskownik przed urazami. Gięcie cienkich blach pod kątem wymaga zastosowania metody kolejnych uderzeń. Gięcie cienkich blach pod kątem można wykonać również przy użyciu drewnianego klocka. Linia gięcia musi przebiegać prostopadle do kierunku struktury włókien materiału, gdyż w innym przypadku może nastąpić pęknięcie materiału. Gięcie pod kątem blach o dłuższej krawędzi wykonujemy w specjalnym przyrządzie. Przed ostatecznym zamocowaniem materiału w przyrządzie należy dokładnie ustalić jego położenie.
Przy gięciu blach cienkich korzystamy z młotka gumowego. Wkładki drewniane zamocowywane w imadle oraz trzpień metalowy z zakończeniem w kształcie korby tworzą razem przyrząd do ręcznego zwijania sprężyn śrubowych na stanowisku ślusarskim. Lewą ręką należy trzymać drut, prawą natomiast obracać korbą, formując sprężynę. Ręczne gięcie cienkiego drutu wykonujemy przy pomocy szczypiec okrągłych lub płaskich. Wykonanie okrągłego zakończenia drutu będą demonstrowały kolejne ujęcia filmu. Zaginanie blach pod kątem wykonuje się na maszynie zwanej krawędziarką. Podniesienie dźwigni do góry powoduje zagięcie krawędzi blachy. Promieniowe gięcie blach demonstruje praca na maszynie zwanej walcami. Regulacja rozstawienia walców umożliwia gięcie o różnych wielkościach promienia. Gięcie blach średniej grubości wykonujemy na prasach balansowych wyposażonych w przyrządy.
Na prasach mechanicznych o dużej sile nacisku kształtuje się blachy grube. Prasa wyposażona jest w dwuczęściowy przyrząd do gięcia. Przyrząd rolkowy służy do gięcia na zimno rur grubościennych. Po zamocowaniu w imadle ślusarskim i ustaleniu położenia wyginanej rury, naciskając na dźwignię, dokonujemy właściwego ukształtowania materiału.